W tym ogrodzie panuje troszeczkę cienia. Rośliny właśnie przyjechały, które dobrze czują się w takim stanowisku. Zobaczcie, mamy laurowiśnię. Zimozielona, przez cały rok równie efektowna. Lubi czasami przemarzać, kiedy suche wiatry zimowe wieją, a na przykład na jesieni nie jest dobrze nawodniona. Ona potrzebuje mieć stały dostęp do wilgoci. Ona transpiruje cały rok. Procesy w niej zachodzą bezustannie, ale mamy za to fajny, zielony krzaczek, który lubi troszeczkę cienia. W tym ogrodzie nie będzie trawnika. Dla wielu to zaskoczenie, ale dla, myślę, sporej części naszych widzów to oczywistość, dlatego że cienia tutaj jest sporo, więc walka o to, aby utrzymać trawnik, jest daremna. Natura was pokona. Czasami warto wykorzystać przestrzeń, zrozumieć ją i spróbować zastosować rozwiązania, które są właściwe w tym miejscu. Gdy cienia dużo, gdy raz po raz jakieś porosty się pojawiają, nie flancujcie sobie tam trawniczka. Ja tę przestrzeń gęsto obsadzę właśnie taką trawą. To turzyca. Mało kłopotliwe. Kiedy się rozrośnie, stworzy fajny dywanik i uwierzcie mi, trawniczka nie będzie tutaj nikomu brakowało. To idzie na foteliki. Zobaczcie, zobaczcie, co Janek zrobił. Jakie to jest lekkie, fajowe. Krzysiu przyniósł ławę, sofę, która też jest absolutnie zjawiskowa i wygodna i leciutka. W przypadku, kiedy trzeba coś przenieść, niebagatelne, nie bez znaczenia. O jednej rzeczy trzeba pamiętać. Meble fajne, wykonane z metalu. Mogą sobie stać, w sensie sam stelaż, cały rok pod chmurką, ale poduchy, jeżeli nie chcecie, żeby pojawiły się formy życia, dobrze jest na zimę schować. Gdzieś, do domu, do Pawlacza. No bo szkoda, po prostu, zwyczajnie. Kolorek absolutnie nienachalny, cudowny, mięciutki, delikatny. Cała aranżacja jest raczej utrzymana w konwencji nowoczesnej, więc też nie chciałem, żeby był wprowadzany jakiś fikuśny. A na stole nie zapominajcie o czym? O? O czym nie zapominamy?
O kwiatkach, o wazonikach, o, o drinku.
Tak jest, bardzo dobrze, Dedi! Nie! O kwiatkach!
Tak.
Krzysiu, wejdź, wejdź do góry, tutaj stoją kwiaty, wiesz? I to jest ostatni element, który chcemy wam pokazać, bo my jeszcze musimy sobie ogród przygotować. Na najlepsze, wypieścić. Proszę, czyń honory. Cia!